Witam was w, yy, w, w bitwie z World of Tanks. Yy, wiem, że chyba na końcu ostatniego, mojego w sumie pierwszego odcinka z World of Tanks mówiłem, że nie będzie więcej odcinków. No cóż, wyszło na to, że to nieprawda, bo teraz macie ten odcinek. Yy, tutaj gram Chaffim. To jest lekki czołg piątego tieru. Jest bardzo specyficznym pojazdem, głównie dlatego, że wyrzuca go nawet do dziesiątych tierów. Nawet często. No, a tutaj miałem e, ładną bitwę, kiedy... No po prostu miałem naprawdę ładną bitwę i chciałem wam ją pokazać. W sumie to jest moja najlepsza bitwa do tej pory. Tak, rekord we wszystkim. <laughs> Nabiłem ją czołgiem lekkim piątego poziomu, który był na samym dole. Ale Chaffe zawsze jest na dole. Mm, no dobrze, na początku się trochę bałem, czy coś mnie nie zastrzeli, kiedy wyspotował mnie ten M T dwadzieścia pięć. Więc tutaj dość ostrożnie jeżdżę. Aha, n-, nie wiem, co to jest za kropa, niebieska kropka na środku ekranu. Podejrzewam, że to z, z mojego celownika, bo ma taki sam odcień. Ale nie wiem, skąd ona się tu wzięła, w grze jej nie ma. Tylko w powtórce. No tu K W jeden S przede mną pojechał. Jedzie, bardzo miło z jego strony. Ta bitwa jest niedługo po tym, jak Chaffim sto procent załogi osiągnąłem. A, jeżdżę sobie. Nic specjalnego. No na razie się boję wyjechać po prostu. No tutaj widzę wróg.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Strzelam. Wiak Pantera.
To musiał poczuć.
No, ktoś go zabił. Dobrze. O, a tam jest Arta. Artę bardzo chętnie zniszczę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No. I ku mojemu wielkiego niezadowoleniu został jej dokładnie jeden punkt życia. No cóż, smutne. Ale takie życie. No. Tutaj teraz strzelam w T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć.
To musiał poczuć.
A on nie wie skąd.
Weszło jak w masło.
Ktoś go podpalił.
Przeciwnik oberwał.
No, nie zdążyłem dobić fraga. trzy do dwóch wygrywamy. Miałem to jeszcze żadne zwycięstwo w sumie. No ja teraz trochę odważniej pomyślałem, że pojadę po artylerię. W sumie jeden punkt życia to... To nie mogło się stać po prostu, musiałem ją dobić. No tutaj znajduję artylerię, wyspotowałem ją. No i czeka ją śmierć.
Dziękuję, do widzenia. No i tutaj jestem na świetnej pozycji, bo tak naprawdę nikogo nie ma koło mnie, a ja mogę sobie strzelać do biednych pojazdów, które nie wiedzą, skąd dostają.
To musiał poczuć.
Bum.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Biedny Is. Taki mały Chaffe go bije. No tu nie mogłem trafić, jakiś zes. O, tu się już do przodu pojechał.
Pocisk zrykoszetował.
No i miał szczęście koleś.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No tu go zasłonił K W jeden S, więc zmieniłem cel.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
<laughs> I tłukę ich niemiłosiernie po prostu.
To musiał poczuć.
Już tysiąc pięćset damage'a zrobiłem takim małym czołgiem w sumie. O obrażeniach na strzał sto. No dobrze, nie widzę więcej celów, więc przemieszczam się naprzód. No tutaj nikogo nie mogę zastrzelić. Trochę szkoda. Hmm. Nie jest tak sobie jeżdżę. No i widzicie, jest siedem do jedenastu, zostało nas czterech, kiedy ich jest siedmiu. To jest słaby, słaby deal. No tak, taki strzał byłby naprawdę fajny, ale nie wyszło.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Patrzcie, K W jeden S, śmiertelne zagrożenie.
Poczuć.
Chybia!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
I umiera. Cudownie. No. Um, um, no właśnie, no i teraz is ten K W jeden S tam był. Tygrys. Pięknie. Dostał, zginął. Nie żyje. No tu Odisa mi się odbiło i uciekł. No i w tej chwili jest nas trzech, włącznie z Artą, na sześciu. To nie jest dobry, to nie jest do, do, dobry biznes. Teraz jest nas dwóch na sześciu. A teraz zostałem sam. No więc tłukę Isa. Niestety nie, nie weszło. Znowu nie weszło. A teraz weszło. I zginął. Dobra. Teraz K W jeden S. Zginął. I zostałem sam na czterech. Przed chwilą byłem sam na sześciu. No i gryzę się teraz, co ja mam ze sobą zrobić? Ten biedny, no to Hela. Tutaj super farciarski strzał, aż się Hellcat schował i uciekł. Um, no dobra, no to myślę sobie, zraszuję Hellcata, nie widzę nigdzie przeciwników, to Hellcata zabiję. No tu proszę, jak Panther.
Trafił mnie nawet. Hellcat nie żyje, no to jak Panther i Su sto z tyłu. No tutaj jakimś cudem rykoszet. Su sto do mnie strzela, na szczęście nie trafia. No, mam sześć fragów, zostałem sam na trzech. No to uciekam. Po prostu jak Panther, zostało mu dużo życia. Pojazd szóstego, szóstego i siódmego poziomu na biedną piątkę. No. Um. Su sto mnie goni. No, nie wiedziałem, że Su sto jest takie szybkie, żeby dogonić Chaffeego, ale jednak. Bardzo uparte na pewno. Zresztą z tego co widziałem, to ten gracz miał chyba czterdzieści punktów efektywności, czy coś takiego, więc miał tyle co ja w zasadzie, bo ja mam czterdzieści. Eee, no. Więc bitwa toczy się, polega na tym w zasadzie, że ja sobie jeżdżę. Patrzcie, tu już S O sto nadal za mną jedzie, myślałem, że mnie widzi. Jak mnie widzi, to pewnie mogło strzelać, więc się schowałem. No i jeżdżę sobie w zasadzie. Nie wiem, co ze sobą <laughs> zrobić. Boję się ich, no bo... No bo a jakby inaczej. Churchill, no właśnie, tam jest Churchill siedem, który będzie dla mnie olbrzymim problemem, bo nie mam szans przebić go z przodu, a z boku przebiję go tylko pod warunkiem, że będzie stał idealnie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Więc postanawiam zrobić zmyłę i wrócić się. Tak, wiem, że zmyła może nie wyjść, jak się rozwala drzewa i latarnie. Ale jedzie i tutaj jest Su sto. Mam znowu farta, nie wiem jak on mnie trafił i on chyba pomyślał, że ja pojadę, a nie się zatrzymam, więc chciał mnie staranować.
To musiał poczuć.
No i nie wiem jak, ale umarł. Mam siedem fragów i zostało ich dwóch. No ja tutaj przez chwilę się zastanawiałem, czy nie napisać czegoś na czacie, ale uznałem, że <laughs> żebym jechał po prostu. No, zmarła Arty. Jak Panter. No, ja myślę, o Boże, zastrzeli mnie, trzeba uciekać. To mi drift wyszedł, nie chciałem driftu. Patrzcie. Strzela. Wszedł strzał za zero. Po prostu nie mogę uwierzyć w moje szczęście. Chowam się. Gość strzela i nie trafia. Strzela i nie trafia, to myślę, a strzelę sobie w niego. Ale widzę, patrz. On nie patrzy we mnie, on mnie chyba już nie widzi. No i to prawda, on już mnie nie widział wtedy. Chaffe ma większy pole widzenia niż jak Panther. Nie mogę go przebić. I patrzcie, no magicznie zniszczyłem mu gąsienicę. Nie wiem jak. Chyba w kółko żadne nie trafiłem. No i teraz go tak tłukę. I zostałem <laughs> sam na Churchilla. Tu widzę jest Churchill. Ale wiem, że z przodu nie mam szans go przebić.
No właśnie. I w tej chwili z niepokojem patrzę na stan swoich pocisków, to znaczy cztery pociski. Cztery pociski nikt na pewno nie starczą na pełnego Churchilla, który ma osiemset osiemdziesiąt życia. Nie ma w ogóle żadnych szans. Każdy pocisk zabiera sto. Jedyną moją szansą było tak naprawdę go podpalić albo wysadzić, ale niestety Churchill ma bardzo małe zbiorniki paliwa, jak również mały magazyn amunicyjny. W związku z tym było słabo. Poza tym, następną rzeczą jest to, że nie widziałem... Czas się skończył po prostu, patrzcie, ile zostało czasu. Jeszcze udało mi się go raz trafić. To wszystko. No, właśnie tak było. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. To jest moja rekordowa bitwa, jak na razie. Szkoda, że jej nie wygrałem, naprawdę. To jest przegrana, bo oni utrzymali bazę. Wszystko przez to, że skończył się czas i amunicja, gdyby nie to, może nawet bym to wygrał. Miałbym dziewięć fragów. No dobrze, ale dziękuję wam bardzo. Ja się teraz żegnam i yy, zaraz jeszcze będą screenshoty na końcu yy, z tej bitwy. Ale ja już nie będę ich komentował. Także dziękuję bardzo za uwagę i cześć.